A, a właśnie
Idziemy.
Chodź, synek, chodź tu, chodź tutaj. Szybko, chodź do mnie. Nie kręć się tam. Tu masz się mnie pilnować.
To trzeba nagrać.
Fajnie, co nie?
Pić im. Gorąco ogólnie, ale teraz...
Niech go zastrzeli, się nie będzie męczył.
Tamten jest dobry, ten czarny.
Do wody wróci.
Właśnie na czarny wiesz?
Młody jest jakiś też w ogóle. Jakby.
Osób postronnych, dużo dzieci. To tylko zwierzę, różnie to może się zachować. No ale generalnie kontrolujemy zachowanie naszych psów i jak widzicie, mocne czołowe ataki, pościgi, więc, więc służą nam te psy, robią co do nich należy. Myślę, że, że będzie tak dalej, tym bardziej w kontekście zbliżających się Euro dwa tysiące dwanaście. Jeżeli będzie taka potrzeba, zostaniemy użyci, żeby wspomóc Warszawę. Natomiast, natomiast ćwiczymy cały czas, podnosimy tą sprawność użytkową tych psów i e, tak to się odbywa, w takim skrócie, bo generalnie tutaj podchodzimy do psa każdego indywidualnie. Tu są młode, stare psy, do starego inaczej, do młodego inaczej. E, ale to już mówię, ja dzisiaj nie pozorowałem, pozorował kolega, e, bo jego już pies jest stary, będzie niedługo wycofany na emeryturze, bo w październiku dziewięć lat, ale choruje na serce i nie chcemy za bardzo go obciążać. Także dziękuję bardzo za uwagę i zapraszamy może w przyszłym roku, bo w tym roku już chyba cykl takich szkoleń zakończymy, jeżeli chodzi o, o takie właśnie miejsca i zajmiemy się bardziej taką tresurą już podejściem do każdego psa indywidualnie. Także dziękuję bardzo.